Uwaga, roboty ziemne. Jedna tabliczka tak mówi, druga teren budowy wstęp wzbroniony i nieupoważnionym wstęp wzbroniony. A obok tutaj można się przejść, zobaczyć kopareczki. Aż dwie z tej strony, dwie z drugiej strony. I tu się można przejść przez taką kładkę, mosteczek. Jakby nie było. No. Mosteczek cały zazbrojony, jak widać. Kopareczki stoją. Prace zbrojeniowe już na ukończeniu wyglądają. Kopareczki dwie tu stoją. Taka mała rzeczka, a tyle roboty tu z nią. Tyle problemów. O, tu właśnie ta rzeczka taka. No to nie ma deszczu, to taka jest, ale jakby deszcze są, to wtedy jest większa. Tablica z informacją ulicy też leży. Znak, że ludzi, teren budowy wstęp wzbroniony, ale kładka jest. No to jak to wstęp czy nie jest? To nikt nic nie wie. Cztery koparki na jedną budowę, aż tyle. I tak tutaj to właśnie wygląda. To napis jest tutaj. Ogłoszenie, rodzaj wykonywanych robót, roboty drogowo-mostowe. I to cała tutaj jest to wszystko. A tu przy okazji rów się robi też. Bo nie było rowu. Znaczy rów był, tylko nie. Teraz będzie z rurą za, zakryte wszystko. W rurach. Tak to właśnie to się tutaj bywa. Zobaczymy, co tam dalej się tutaj. Także to tyle. Tak to z daleka to wygląda wszystko z tej strony. Ha. Przystanek jest też, ale do przystanku nie ma dojścia.
I tablica, że Rządowy Fundusz Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych. I tutaj materiały zgromadzone. Kapliczka to nas pilnuje. Materiały zgromadzone do robót. Możemy tu się prześliznąć. O! I tu zobaczymy, jak ten przystaneczek. Ma tutaj taki komunikacik w związku z remontem i zamknięciem odcinka ulicy Chodenickiej od siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego do odwołania kursy linii numer pięć A będą wykonywane tylko do przystanku Chodenicka Sklep. No i tyle to właśnie tutaj nas informuje to. I to by było na tyle.